Siema, widzowie kanału Adamolo Ideolo i dzisiaj z moim kuzynem Siem. Gramy sobie FIFA 23 oczywiście.
Hej, widzowie!
I będę wam dzisiaj testował karierę. Widziałem już u Damiana, że tego, czyli oczywiście youtubera, że można wybierać prawdziwych menedżerów i naprawdę są tutaj youtuberzy, menedżerzy prawdziwi. Więc pojedziemy sobie do Anglii, zobaczyć, czy jest Klopp, jest Gerrard, no jest Graham Potter, oczywiście Tuchel zwolniony z Chelsea, Erik ten Hag jest. Jest! Jurgen Klopp! Pep Guardiola, dobra. Możemy być Pepem Guardiolą. No i dobra, dalej. Jesteśmy Pepem Guardiolą. No dobra, no, trudno, będziemy dalej w City. Nie, no nie amator, ustawmy sobie, to na czym zawsze gram, czyli jesteś ekspertem FIFA, klasa światowa. Futbol, dlaczego go kochamy? Zawsze inaczej było coś, ale nie pamiętam, co było napisane. Piłka znowu w grze, coś tam, coś tam chyba. Dobra, czekamy, aż nam się załaduje, a w tym czasie możecie zostawić subika, łapkę w górę i tego. I napiszcie, czy chcecie odcinek z tego, dalej z... A nie, bo ja jeszcze już widziałem odcinka z Ligi Mistrzów. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie? Nie mam pojęcia, kiedy wy to oglądacie. Ale wiem, że to się będzie ładować chyba z 4 godziny. Antek, co ty robisz? Mój kuzyn przyszedł.
Tak, hej, widzowie i elo.
Dobra, stworzymy sobie karierę menedżera. Jeden. Możemy sobie wybrać, no... Najcięższy turniej według mnie na sam początek.
A widzowie, wiecie co? Zostawcie subskrypcję.
Już to mówiłem, no ale dobra.
To dwie subskrypcje.
Dwie subskrypcje nie da się.
No to nie wiem.
Bardzo proszę, nie mamy. Widzowie, ja nie wiem, jak to się dni symuluje. Co trzeba zrobić, żeby był <laughs> kolejny dzień? Nie wiem, jak to się dni symulowało to. Dobra, trudno. Wejdziemy sobie w transfery i spróbujemy zrobić pierwszy transfer.
To jest... Dobra. Aha, to jest dobre. Dobrze kliknąłem, widzowie. Let's go. No, uznajmy, że City chce kupić Dakę na przykład. Więc wchodzimy sobie tutaj. Coś stało? Aha. No wiem, czy to są transfery zawodników. Wygląda trochę jak Mane. Bo widziałem u Dawida, w sensie u Damiana, czyli oczywiście PLK Damian na YouTubie, że ogólnie będzie dużo fajnych rzeczy w tej karierze, więc no spróbujmy im tradenąć się z nimi za jakiegoś pomocnika. Ilkay Gündogan, możemy wam dołożyć jeszcze 10 milionów. Myślę, że to jest dobry deal. No dobra, zgadzamy się. I teraz Dakę. Antek?
Co?
Jaka twoja reakcja w tej karierze na razie? Bo...
To wygląda jak GTA 5.
Jakie GTA 5?
Wiesz, co to jest GTA?
Wiem, ale nigdy nie grałem.
O kurde.
A ty grałeś w GTA 5?
Wiesz ile razy?
Ty, człowieku, ty masz 7 lat!
100 razy. A może się pół. Po pierwsze.
Dobra, widzowie, możemy mu dać na pensję 70 milionów. 10 tysięcy, oś... No dobra, niech mu będzie, niech mu będzie.
Będzie.
Dobra, co się dzieje? Teraz powinno być centrum, że... Dobra, tego widzowie nie było. Tego na milion procent nie było. Idzie Sedaka. Przedstawia się z jakimś menedżerem.
I zaczynamy za chwilę mecz.
Dobra, Guardiola przychodzi. Trening pierwszy. No fajne, fajne.
No fajne.
Tego na pewno nie było w tamtej Fifie. I będzie fotka pewnie jakaś albo coś. A, na Instagrama leci. Foteczka. No i dobra. I zaraz dostaniemy ocenę chyba... Nieudane negocjacje. Dostaliśmy ocenę F, czyli jedynkę. No, za dobra ocena to nie jest.
Oj, bardzo.
Dobra. Teraz musimy się dowiedzieć, Antek, jak przesymulować te głupie dni.
Musisz przestawić swoje imię. A tam.
Czemu? Ale widzowie mnie znają, to jest już człowiek.
No, masz rację.
Aha, że to tak się robi. Pa! Widzowie! Pierwszy dzień chyba poszedł. Tak! Mamy drugi dzień. Tutaj trzeba spamić dalej.
Barbecue, bacon, bacon.
A co ja wszedłem?
Żeby bardzo zostaw moje łóżko w spokoju.
Ja się obaliłem.
Kalidou Koulibaly przychodzi do wiem. De Bruyne. A, no to nas nie interesuje. My tutaj nie robimy karierki. My, widzowie, chcemy rozegrać jakiś mecz.
Adam, idę do babci.
Co? Dobra, idź do babci. Powiedz, żeby nie przychodziła, bo Adam nagrywa filmik.
Dobra.
Matko Boska.
O kurczę.
No dobra, Palmer. No możemy Palmera sprzedać. Do co to jest? Mechelen. O matko, no głupie samouczki. De Bruyne do Realu, tak, De Bruyne do Realu. Dobra, akceptuję wszystkie oferty, challenge. No dobra. Dziwnie się symuluje. Diasa też, naraz Diasem. <laughs> Do Bayernu. Nie no, nie chcę Benjamina Pavarda odżyć jednak. Kiedy gramy pierwszy mecz? Kiedy gramy pierwszy mecz? Zespół, w sensie... No kiedy gramy pierwszy mecz? Czemu się nigdzie nie pokazuje? No czemu się nigdzie mi ten mecz nie pokazuje? Żeby ja bym chciał zagrać mecz, ale nie wiem. O, co się dzieje? Jest czarny ekran, coś się ładuje. Co się stało? Aha, że De Bruyne poszedł do Realu. No dobra, adios De Bruyne. Cena F. Jednak C. Nie tak źle, dobra cena. Musisz zwiększyć głębię. Nie chcę zwiększyć głębi jakiejś wam. Nie no, ale widzowie, ogólnie karierka mocno średnia. Nie podoba mi się. FIFA 22 była według mnie lepsza. Chociaż możemy zagrać ten jeden meczek. No, ostatnia szansa to jeden meczek zagrany. Zobaczymy, jak się gra. Czy w ogóle da się grać? Nie, no na pewno da się grać. Więc lecimy dalej. Spróbujemy zagrać ten jeden meczek przeciwko Betisowi. Dobra. 21 to było, że gramy, a teraz jest który? Dobra. Symulujemy sobie dni.
Kolejny, kolejny, w co ja wszedłem? Nie, tylko nie trening, nienawidzę treningów. Kto chodzi na piłkę, na pewno wie, jakie walone są treningi. Lepiej sam mecz grać. Właśnie symulujemy. Ja zawsze w FIFA tak robię. Trening, każdy trening ulewam, a robię sobie mecze. Dobra, widzowie, zaraz będzie robiony tutaj meczyk z Realem Betis. Widziałem u PLKD, bo tylko jego filmiki widziałem na razie z karierki, że można zrobić jakieś akcje, coś tam. Więc spróbujemy, jak mi wyjdzie. Dobra, trudno, symulujemy całość. Matko boska, widzowie. No dobra, jednak było 21. No skamowano, teraz 23. W ogóle wiecie, że Mata został piłkarzem?
Wiem.
No, mój kuzyn wie. No weź mi ten mecz z Realem Betis tym głupim wreszcie daj. O jest! Zagraj mecz! Dobra. Pokaż najlepsze akcje, pokaż tylko ataki. Dobra, pokaż tylko ataki. Mam nadzieję, że będziemy mogli grać jakby te ataki. Bo na razie ocenka taka 2 na 10, naprawdę słabe. Jak dla mnie jest kariera. Wątpię, że będzie seria z kariery. Ale możemy zobaczyć. Ładuje nam się tylko ataki. No City Real Betis, no to City raczej ma pewne zwycięstwo ogólnie. Ale dobra, jest.
No, zaczynasz. Lecisz Pepe?
Ale dlaczego ja nic nie mogę zrobić? Dobra, Manchester City. Wyprowadzamy kontrę. Podanie do Fodena. Antek, gram tylko akcję. Patrz, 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 ajej, spalony, dobra. Kolejna akcja, 38 minuta. Pół godzinki później kolejną akcję wyprowadza Manchester City. No, kolejna strata. No na razie średnio mi się to podoba. Ale pewnie to przez to, że mam klasę światową, mogłem sobie dać zawodowiec, na którym zawsze gram i wygrywam, więc myślałem, że klasa światowa by była spoko.
Grealish. Jack Grealish, proszę, wal. Ajajaj.
Ajaj.
Było blisko, dobra.
Było, było. Było, było, było.
Teraz musimy wyprowadzić.
Ale dokładnie, była.
Teraz wyprowadzamy kontrę. Co się stało? Dlaczego Haaland tego nie przejął? Dobra, widzowie. Na razie fajne. Takie szósteczka. Czemu on podał od razu? Nie no, jedynka, jeśli tak będzie. I koniec meczu, no dobra. Średnie bardzo. Aha, przegraliśmy. Dobra, widzowie, nie wiem, jak wy możecie sobie grać w to. Ja w to nie będę grał. Nie polecam wam tego. Słabe i no subik, łapka i papa.